Dobrze. A jakie są twoje tradycje świąteczne w domu?
Mm, <laughs> myślę, że dosyć klasycznie u mnie Wigilia zawsze w domu zaczynała się e, później, koło dziewiętnastej, bo y, ja mieszkałam, no teraz już nie mieszkam z, nie mieszkam w domu rodzinnym, tylko już sama mieszkam, no ale kiedyś mieszkałam właśnie z babcią, która, e, która miała trzy córki, jedną z tych córek jest moja mama i my mieszkałyśmy właśnie razem z nią. E, I zawsze te pozostałe córki ze swoimi rodzinami na początku miały swoje wigilie z rodzinami mężów i potem wszyscy zbierali się u nas, więc te wigilie były takie duże, było zawsze głośno, dużo dzieci. I, i to zawsze tak mi się kojarzy najbardziej z Wigilią, że, że jest głośno i gwarno. Ale czy mam coś takiego szczególnego? No chyba nie. Wigilia, kolacja, opłatek, prezenty, wiadomo, później.
Okej, a może jakaś konkretna potrawa wigilijna, która musi być co roku?
Mm, no dla mnie taki must have na Wigilii to jest, są pierogi mojej babci.
Mhm.
No niestety babcia już jest w takim wieku, że, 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 że nie, nie da rady ich zrobić i właśnie zastanawiam się nad tym, czy się nie podjąć tego zadania, bo połączenie tych pierogów z barszczem czerwonym, to ja mogę nic innego nie jeść w Wigilię i święta, tylko właśnie to i po prostu jestem szczęśliwa jak nigdy.
Mhm. Okej. A i czy jest jak- jakiś film, który jest co roku?
<laughs> Chyba nie muszę mówić, wszyscy pomyśleliśmy o tym samym. Kevin sam w domu, <laughs> oczywiście. No i Love Actually jeszcze, jeszcze, jeszcze się zdarza.
Okej, no to bardzo dziękujemy i życzymy wesołych świąt.
Dzięki wielkie, wesołych świąt.